If you do that diddly dee for me, I'll do that diddly do for you, and we will diddly doodly do all night together. If you do that diddly dee for me, I'll do that diddly do for you, and we will diddly doodly do.
Diddly doodly doo.
If you do that diddly dee for me, I'll do that diddly do for you, and we will diddly doodly do all night together. If you do that diddly dee for me, I'll do that diddly do for you, and we will diddly doodly do until forever.
Daj, ty.
No czekaj, czekaj, bo już nagrywam. O, to jest auto. <laughs> A czemu ja mam prowadzić?
No. Bo tak.
A ja nie wiem gdzie.
A możesz tam prosto?
Ty, tam jest drugie auto na mapie, widzisz je?
Ty, faktycznie.
Uhu! E, i gdzie? Tam? Czy tam? Czy się cofamy? Czy zabijamy? Dobra, chuj. Ja nie wiem, gdzie jechać, Jace.
Byle dalej stąd.
Tu?
This is a message to Sanctuary, the last stronghold of the Resistance.
Tu? Czy gdzie jeszcze?
Pandora as you knew it, the chaos, the bandits, that time has passed.
A, e, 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 e,
If you let it, this could be an
Gdzie nas droga
e, e, nie.
era of order, of peace.
poniesie?
Just turn yourselves in, and I promise,
Czekaj, bo chciałaś do pierwszej lokacji, a pierwsza lokacja
No.
your deaths will be quick.
była... E, w lewo?
Hey, you like mincemeat? I was lying about the last part, by the way.
Bardzo w lewo?
I'm gonna spend a long time torturing you bandit scum to death.
Skak.
And I'll enjoy it even more because I, I, I should just...
Wow. A nie, to chyba nie tam. To...
I got a little secret that I... You know what?
Czekaj, skąd myśmy przyjechały? Stamtąd?
It'll probably just confuse you. Ciao.
Stamtąd?
No.
A nie mogę przesunąć... Samochód.
Zamieniamy się?
No. O, fajnie.
Pojedziemy gdzieś tam.
Chociaż w jedynce lepiej to. Co to jest? Płonące... Jeb!
Wiedziałam. Dobra.
Powodzenia. Ale mną trzepie. Gdzieś zabolało.
Ale się królowo prowadzi tutaj.
Przez lód. What are you doing? Eee.
Patrzymy, co, co jest w jaskini.
Dobra.
O!
Że co my zrobiłyśmy?
Gdzie prowadzisz?
Wyjechałyśmy gdzieś tam se?
Pojechałyśmy, nie wiem, naokoło. A czekaj, a tu?
Nie da się tu wejść.
Dlaczego?
A może się da?
Ty, czekaj, bo można z samochodem.
No, to właśnie taki mam zamiar, nie?
No to ja siedzę w samochodzie, to prze, prze ten, prze ten, ten, ten.
The Three Horns Valley.
Mm. Elokwencja poziom hard.
Co? Jedziemy.
Spiterskak!
<laughs>
Możemy pozwiedzać, ale...
To wygląda trochę jak ten z pierwszej serii.
Ale fajnie. Mam oba działka. Eee, no w sumie. Z tym, że tutaj nie ma blokowania celu. A czekaj, a mogę je rozjechać?
Próbuj.
Próbuję. Eee, czekaj. Tak! Mogę. Chyba.
Raki! A co tu jest?
Jeden.
A samochód.
A. Co tak ryczy?
A, że nam się każe przenieść, ale na razie się nie będziemy przenosić.
Ej! Aha, dobra. Rozumiem. Przyprowadziłam ci kumpli.
Raki?
Raki, skagi, jeb. Chodź tu, chodź tu, chcę cię przejechać. A. Ale miasto. W sumie te, te samochody są prawie takie same jak w jedynce.
O, o, o! No.
O. Chyba cię trochę podpaliłam. Chyba że to skak.
Skak mnie podpalił.
No w sumie to logiczne. Już?
O, motel Wesoła Świnka. <laughs>
Fajnie.
Jace, nie nadajesz się na kierowcę w tej grze.
What was that?
Dobra. Kill enemies using travels, coś tam. O kurwa! Zepsułaś zielonego skaga.
Oj tam, oj tam.
Ty, wstał.
Coming through.
Nie wstawaj już. Ja się będę po tobie przejeżdżać. Ty, on jest jakiś niemrawy. Możesz sobie po nim jeździć. Kurwa, wypadł z mapy. <laughs> O, jaki piruet. Chyba z lekka umieram.
Nie umierasz.
Nie wcale. Tylko płonę.
Śnieg zaczął padać.
Już mi się chyba dźwięki nie koordynują z obrazem. Bardzo epicka gra.
No. <laughs> Wleciałam do wody. Okej.
Widzę. A ja biję martwego skaga, żeby był jeszcze bardziej martwy.
O.
O! Rozpleznął się.
No a tam lecą na nas. Lecieli ci ci psycho.
Eee, no.
Sorry about that.
<laughs> To nie była moja wina, po co go przepraszasz? Ty suki kocie, ty. Tam strzelaj. Chociaż nie widzę nic.
Wow. Ouch. Ja bym nie przeżyła spotkania z takim samochodem. Kłamią. Co jest? Kto do mnie strzela?
O, wpis do wszystkiego jest.
A ja z lekka płonę. Jestem gorąca.
Hot babka.
Why? Znowu mam jakiś tam poziom skurwysyństwa.
Nie. <laughs>
No bo jak inaczej to nazwać? Badass rank. Kobieta zdobywająca poziom skurwysyństwa.
Ale one się nie... <coughs> Te skagi się tak fajnie nie rozjeżdżają jak te w jedynce.
No, ty je tak przejeżdżasz, a one tak padają, jakby poszły spać.
A potem wstają znowu.
No, mówię, że poszły spać, obudziło się znowu. Kurwa, zapluł mi ekran. Jak te zombie takie.
Już mam full.
Ile razy mam was rozjeżdżać? Ile razy można rozjeżdżać tego samego skaga? Kurwa. Znowu mi zapluł ekran.
Przeszłam po samochodzie.
Fajnie. Wow. Nie rozumiem tych achievementów, ale okej. Kurwa.
<laughs> To nie było mierzone.
O, chyba se...
Też mi zapluli ekran.
Chyba se żygnął.
Gdzie jest ten tu? O, level up.
Challenge complete. Przydałby się wracać.
Myślisz?
No, bo takie robienie nie wiadomo czego to taka zabawa trochę, no ale... Cóż.
No dobra.
Wow! Dostałam sto sześćdziesiąt expa za to, że w ciebie wjebałam.
<laughs> Dzięki.
Super.
A ja zrobiłam koziołka.
Cieszę się. Ja nie wiem, czekaj, w którą stronę. Aha. A tam jest jakieś inne.
Nie.
Ale dobra. To co, idziemy? Wracamy?
Możemy.
Próbujemy znowu.
Lecimy gdzieś indziej.
Ciasteczko.
Nie mam ciasteczków, nie mam nic w ogóle do jedzenia.
Mhm. Kurwa, nie ten przycisk.
Właśnie.
Aha, aha, aha.
Co? Dlaczego nie mogę sobie punkta rozdać, jak siedzę w aucie?
Ble.
Dziadostwo.
Gin. Tyle. U! To zabolało. Ja może jednak wysiądę, bo to nic nie da. Strzelasz chuj wie do czego. Pięknie, Jace, parkuj dalej. Już nie, jeszcze. Rozjaśniłaś sklepienie.
<laughs>
Wkroczy moje błąd. No, weź się. O.
Ci przynajmniej mają normalniejszy poziom.
No. Auto mi się jara? Nie.
Mon.
Sak. Giń. Trochę się spóźniłaś.
Tu coś jeszcze było. Mhm. O, tu jest jeszcze skrzyneczka. Eee.
Chcesz naboje do snajpera?
No.
To tu są.
Dużo.
Jedne przynajmniej.
Dobra. A co to jest w ogóle?
A, a,
Trochę mnie tnie. O kurwa.
a, ja, <laughs> a ja spadłam.
A ja zeskoczyłam specjalnie.
I on też zeskoczył.
Już. Kurwa, nie umiem, nie umiem se... O. Ups. Kurwa, nie tam.
Please stop. Oh, I enjoy that. Keep calm.
Ach ty, Jezus.
You save my life.
Jeszcze się rusza. Spoko, lubię ratować twój tyłek.
Mm. Co?
Czuję się jakbym... Gwiazdka normalnie.
Gwiazdka z nieba?
Chcesz, to są tutaj jakieś pistoleciki. Dam ci dwa. Nie?
Patrzę, oglądam.
To sobie wezmę.
Gdzie my jesteśmy?
Albo nie wezmę.
O, że tam?
No, po prostu poszłyśmy chyba od dupy strony. Ups.
O, śnieżycę mi zrobiło.
You're gonna be fine.
Kurwa, odrzuciło mnie od ciebie. No, nie mógł, nie dadzą mi cię uleczyć, no. Płoń, suko.
To.
Stay calm.
Z góry. Snowbound Crossroads. I what's up? Tam jest ich więcej. Chyba. Nie. Stinging Cactus! To jest, że niby przeciwnik? No to ma kreskę.
Wiem, że ma kreskę.
Okej.
Skali.
A ja sobie kamyczki zbieram. To gluci.
No.
Rak. I znajoma kubka.
O, co to? Jakiś shotgun? Nie umiem sobie trafić w kaktusa.
Kaktusa strzelasz?
A! Zabił mnie!
Kaktus cię zabił?
No. Boże, weszła w jego pole siłowe, kiedy do niego strzeliłam. Czy coś. Gdzie ty poszłaś? Jestem w szoku. O, Jacobs.
Roland, is that you? Oh, it's the Vault Hunter. Get in quick! Roland's echo communicator went dead. We need your help.
O, coś wzięłaś.
Aha.
Deliver Power Core. Mm.
Cóż, po prostu się okazało, że nie musiałyśmy iść przez tamtą wioskę.
Aha. A my tu byłyśmy chyba w tym miejscu.
Tak, i teraz wracamy, bo idziemy do sanktuarium.
Mhm.